Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na sierpień 2022 dla zodiakalnych ryb. To będzie takie ogólne rozdanie, natomiast jeżeli ktoś ma prywatne pytania, to zachęcam do kontaktu mailowego na mój adres, który jest podany w opisie. Nie przedłużam, przechodzę od razu do rozkładu dla Was. Na spodzie już się pokazała karta kapłanki, czyli Waszej intuicji. Podkreślam zawsze, że ryby to najbardziej intuicyjny znak zodiaku. I proszę z tego korzystać, bo macie umiejętność, talent, dar, z którego warto korzystać. Wy w tym miesiącu cesarz, no proszę, proszę, to jest kierowanie własnym życiem, to jest dowodzenie, to jest przywództwo, to jest mądrość, doświadczenie, działanie. No to jest siła, cesarz jest najsilniejszą postacią w tarocie. Wy jesteście w tym miesiącu cesarzem, czyli tak teraz ja, teraz ode mnie to zależy i tak ma być. Jak to mówił Juliusz Cezar? Wszyscy to ja. Dobrze. Co jest wyzwaniem dla Was? Proszę, proszę, proszę. 10 monet, fantastyczna karta, rodzina, dom, pieniądze, majątek, obfitość. No same dobre rzeczy. No po prostu, nie wiem, dla niektórych tutaj widzę nabywanie nieruchomości, czy jakiegoś majątku, jakieś duże zakupy, jakieś poważne takie inwestycje. Bardzo fajne. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Ależ jakby to mogło być inaczej. Oczywiście pokazała się kapłanka, o której wcześniej wspomniałam. Wasza intuicja. Tak sobie myślę, może niektórym intuicja podpowie, w co inwestować. Może intuicja Wam podpowie coś związanego z Waszą rolą jako rodzica, szefa, tak? Coś związanego z majątkiem i tak dalej, i tak dalej. Jak tym pokierować. I jeszcze jedna rzecz. Kapłanka to również tajemnice. To również ukrywanie pewnych rzeczy, zwłaszcza związane z kobiecością lub z kobietami. Proszę to już do swojej sytuacji dopasować, jeżeli to Wam w jakiś sposób rezonuje. Bardzo często kapłanka przedstawia kochankę. Tak? Kochankę. Dlaczego tajemnica? No bo najczęściej jest to coś, co się ukrywa, tak? Takie relacje się ukrywa. Więc dla jakiejś tam garstki może tutaj coś Wam z tym być. <clears throat> No. I od razu mówię, że tak, to się może zgadzać, ponieważ królowa buław to kochanka. Dosłownie. To jest dosłownie kochanka. Ale to już przechodzi do przeszłości.
Dla osób, których nie dotyczy ten temat, Królowa Buław to osoba bardzo aktywna, pełna pasji, pełna siły, przekonania o swojej sprawczości, atrakcyjności, o swojej racji. Królowa Buław nie zawsze jest lubiana, dlatego że wzbudza zazdrość. Osoby, które mają kompleksy, nie lubią Królowej Buław, ponieważ ona już ma to przepracowane, jakąś niepewność, jakieś kompleksy, to już jest za nią. Więc taka historia już za wami. Natomiast jeżeli dotyczy to właśnie waszego działania, to rzeczywiście coś musieliście czy musiałyście, no bo tutaj mogą być kobiety, zrobić takiego, że naprawdę no, jest moc. W związku z tym teraz jesteście na szczycie, jesteście na pierwszej linii. O czym myślicie? Kochankowie to karta jak najbardziej romansu, związku, relacji, także przeznaczeniowej. Mówi się o tym, że to jest relacja przeznaczeniowa, ale to jest też karta trudnych decyzji. Zauważcie, że tutaj macie same karty wielkich arkan. Wielkie arkana to są sprawy większej wagi, sprawy, które trwają dłużej, które mają takie długofalowe znaczenie albo długo, długo trwają, tak? Czyli coś, nie jakieś drobiazgi. Dylemat, który mamy w karcie kochanków, nie musi dotyczyć relacji. Może dotyczyć też innych rzeczy, zwłaszcza że to jest czytanie ogólne. Co w najbliższym czasie? Dziesiątka mieczy jest kartą, która mówi o stanach depresyjnych, mówi o kiepskim samopoczuciu. Ale to jest taki moment, kiedy już to najgorsze mija. Czyli już zaczyna świtać. Tak? Zwykle na kartach tarota takich bardziej graficznie, tak ciekawszych, pojawia się taki nieśmiały już wschód słońca, tak? Bardzo nieśmiały, taki świt. W momencie, kiedy jest ciemno, kiedy już jest bardzo źle, czyli nie wiem, czy już to powiedziałam, najciemniej jest przed świtem, tak? Jeżeli było źle, to już pojawia się światełko w tunelu. Wasze nastawienie w tej sytuacji, no tak, no tak. Często mówię, że karty mieczy chodzą parami, trójkami. I to się potwierdza. Trójka mieczy, dziesiątka mieczy. Czujecie się zranieni, że ktoś was skrzywdził. Być może to jest właśnie To samopoczucie z tego wynika, tak? Że wy się tak poczuliście. Proszę pamiętać, że to jest wasze nastawienie. To nie znaczy, że ktoś musiał coś wam zrobić celowo, bo w ogóle karty mieczy to jest to, co my myślimy. To nie jest coś, co się musi dziać w rzeczywistości, tylko to, jak my rzeczywistość odbieramy. I mówi się, ezoterycy, osoby zajmujące się rozwojem duchowym, psychologią, mówią, że my nie jesteśmy naszymi myślami, że jeżeli takie myśli trudne się pojawiają, to po prostu należy pozwolić im przepłynąć, tak? Nie zatrzymywać się nad nimi, nie rozpamiętywać, tylko pozwolić, żeby one przeszły, bo one się z jakiegoś powodu pojawiają, ale to nie znaczy, że mamy się na nich skupiać, tak? Byśmy zwariowali, jakbyśmy się skupiali na samych negatywach. Wasze otoczenie, no i zobaczcie, jak mówiłam, że karty mieczy chodzą parami albo trójkami. Siódemka mieczy nie jest fajną kartą. To jest karta, która mówi o kłamstwie, oszustwie, także o kradzieży. Więc jeżeli to miałoby z tego wynikać, to wasze samopoczucie, to od razu mówię, bardzo uważajcie. Zamykajcie torebki, zamykajcie drzwi, uważajcie na to, żeby was ktoś też nie oszukał. Wasze nadzieje lub obawy, zobaczcie ile mieczy. Natomiast as mieczy jest kartą szansy na sukces, więc macie nadzieję, że to się wyjaśni, że to się rozwiąże, że to się po prostu to, co się tutaj niefajnego dzieje w waszej głowie, że to przyczyna tego zostanie rozwiązana, że uda się ten trudny czas przekuć w sukces, po prostu w sukces. Jaki jest rezultat? I zaczynacie od początku, nowa droga, nowy początek, czyli jakby druga połowa miesiąca pokazuje się jako taka trudniejsza, naszpikowana trudnymi myślami, z poczuciem takim, że ktoś po prostu wam robi krzywdę jakąś, że ktoś was oszukuje, że ktoś jest nie w porządku wobec was. Natomiast karta głupca mówi o tym, że jakby z tym sobie poradzicie, bo ten as kielichów, nie kielichów, tylko mieczy o tym świadczy i zaczniecie jakby nową drogę. Dobra, dopytamy o parę kart. Widać, że wy macie tutaj siłę, więc to jest jakby najważniejsze, żebyście sobie z tym poradzili, z tymi myślami, o których wspomniałam. Ale dopytamy o parę rzeczy i zobaczymy. No i zobaczcie, jak mówiłam o mieczach. Na spodzie talii jest piątka mieczy. Możecie mieć takie wrażenie, że ktoś za waszymi plecami coś robi, że ktoś zachowuje się nie fair. Że ktoś się zachowuje nie fair.
Dobrze, zaczniemy od tego cesarza, as kielichów. Teraz tak, asy to są zawsze szanse. W tym wypadku może chodzić o szansę bycia w relacji, która jest bardzo poważna. Poważna, stateczna, stabilna. Ta osoba może być taka. Od takiego kogoś możecie, że tak powiem, dostać ten kielich, dostać tą propozycję. To może być także oferta pracy. Jeżeli cesarz jest szefem, jeżeli jest przedsiębiorcą, jeżeli jest właścicielem firmy, to może być też oferta pracy. Przypominam, że na waszej drodze staje 10 monet, więc to są sprawy finansowe, to jest majątek, to jest bogacenie się, to jest budowanie swojego kapitału, inwestycje, więc jak najbardziej to się tutaj może zgadzać. Tym bardziej, że pokazujecie się jako osoba, która naprawdę nad tym pracowała, że już coś zrobiliście, czy zrobiłyście w przeszłości. O czym mówi karta Kochankowie? Wcześniej powiedziałam, że to jest karta, która mówi o trudnych wyborach, ale te wybory mogą być, tak was, jakby możecie być zmuszeni do tego, żeby jakieś decyzje podjąć, jakichś wyborów dokonać. Dla niektórych ta karta może, te karty razem, to też jest karta Wielkich Arkan, wieża, mogą mówić o tym, że myślicie o relacji, to jest raczej relacja taka, tak jak powiedziałam, przeznaczeniowa, która się kończy, ale albo która spadła na was jak grom z jasnego nieba, czyli która was zaskoczyła. Zobaczcie, przychodzi as kielichów, czyli szansa na miłość. As kielichów to jest szansa na miłość. Pojawia się cesarz, czyli ktoś, kto no naprawdę jest poważnym kandydatem, po prostu. I to was mogło tak zaskoczyć, to was może tak, to może być dla was taka nowość, której się w ogóle nie spodziewacie, że po prostu nie wiecie, co z tym zrobić. Zapytam o te miecze. Zobaczcie, zaczyna wstawać słońce, o tym mówiłam, że zaczyna wstawać świt, tak? Czyli jeżeli macie jakiś trudny czas, czy przechodziliście trudny czas, to rzeczywiście tu się pojawia już taki moment jasności, to znaczy już będzie lepiej, już będzie pozytywnie, już będzie tak coraz bardziej słonecznie, tak po słonecznej stronie życia zaczniecie tutaj chodzić, bo ten czas, który się tutaj pokazuje, no nie jest łatwy. Dlaczego macie takie nastawienie trójka mieczy? Paź monet.
Może to dotyczyć jakiejś osoby, ale paź monet to jest po prostu ktoś, kto bardzo planuje, kto jest niepewny, kto właściwie bardzo wolno coś robi. Może byście oczekiwali, że coś się zadzieje szybciej. Zobaczymy, może ta siódemka mieczy coś wyjaśni. Z siódemką mieczy to bym powiedziała, że tutaj może chodzić o coś innego. Oczywiście te sprawy mogą się wiązać, może to nawet dotyczyć jednej sprawy. To może dotyczyć osoby byk, panna, koziorożec. Takie osoby to może dotyczyć. Tak sobie myślę, czy to się nie wiąże z tym jakoś, ale siódemka mieczy przy ósemce kielichów może też mówić, że ktoś nas zostawia, że ktoś odchodzi i my się możemy czuć zdradzeni, oszukani. Też tak może być. Bardzo możliwe, że to dotyczy właśnie tej relacji, tak? Że wydawać by się nam mogło, że coś nas... A, jeszcze jedno. Coś w relacji mogło nas po prostu zaskoczyć. W relacji niekoniecznie nowej, ale w jakiejś relacji. A co oznacza karta głupca? Szóstka mieczy. Zostawicie to. Zobaczcie, ile mieczy jest. Zostawicie. Bardzo możliwe, że w głowie wam po prostu będą kotłowały się różne myśli, ale to zostawicie. Szóstka mieczy mówi tak, zostaw za sobą już te myśli. Ósemka kielichów też, ale to jest ktoś, to jest coś z zewnątrz. Ale jak widzicie, że ktoś się nie angażuje, że ktoś się oddala, że ktoś się odwraca, wy też tak możecie zrobić. Wy też możecie powiedzieć, no nie, to ja się nie będę tym dłużej zajmować. Ja nie chcę o tym myśleć, jeżeli ktoś na to po prostu najzwyczajniej w świecie nie zasługuje. Ja się zajmę swoim majątkiem, swoją rodziną, swoim domem, swoim kapitałem, swoim budowaniem bezpieczeństwa finansowego, a nie będę się zajmować kimś, kto jest po prostu najzwyczajniej w świecie nieuczciwy, kto przyszedł, namieszał mi w życiu i poszedł. Dosłownie. Jaka rada wobec tego dla Was na sierpień? Zobaczcie. To jest konsekwencja kart. Ja zajmuję się tym już kilka lat, ale ja po prostu nadal jestem zafascynowana, jak karty są konsekwentne. Jeżeli nie chcecie być tak potraktowani, tak, że ktoś was oszuka, to wy macie być sprytniejsi. Wy macie uprzedzać takie działania nieuczciwe innych osób. Karta siódemki mieczy mówi tak: bądź sprytny, bądź przebiegły, bądź przewidujący, lawiruj, kombinuj, ty to zrób, bo jak ty tego nie zrobisz, to ten ktoś cię uprzedzi. Więc wy macie być sprytniejsi niż inni. Wy macie obserwować, nie być obserwowani, bo jesteście bardzo możliwe, ale żeby nie dać się gdzieś wpuścić w maliny, to wy macie być bardziej przewidujący i tacy... Karta siódemki mieczy mówi o tym, że się można tutaj wyślizgnąć z tego, że można się uniknąć jakichś problemów. I tak wybrnąć. O, tak bym powiedziała. I tego wybrnięcia wam życzę. Życzę wam unikania po prostu trudnych sytuacji. Życzę udanego miesiąca. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.